Z Perth, godzina 13 czasu polskiego, godzina 21 czasu australijskiego, mecz Szwecja-USA. Mecz Szwecja-USA, mecz bardzo ciekawy, mecz naszej grupy. Miejmy nadzieję, że ten mecz dostarczy nam wielu emocji. To jest mecz, który też się koliduje grupę z meczem Polaków, ale tak naprawdę my oraz od nas wszystko zależne w tym meczu z Polski, Chile i jakby ten mecz nie ma jakiegoś wpływu, ale ten mecz jest też bardzo istotny. Jeżeli chodzi oczywiście o Szwecję, jeżeli tutaj, mam nadzieję, że nie padnie dużo goli dla jednego zespołu, bo my chcielibyśmy tą grupę wygrać i być na pierwszym miejscu. Teraz Szwecja, USA, moi drodzy, naprawdę ciekawe starcie nas tutaj czeka w Perth i miejmy nadzieję, że to będzie bardzo dobre spotkanie na naszej grupie, więc oglądajmy ten mecz też. Oczywiście wiemy, że jesteście zainteresowani mecz Polska-Chile, ale ten mecz też jest bardzo istotny dla nas. Szwecja, USA. Skład Szwecji na bramce Olsen, w obronie Victor Lindelof i trójka ofensywna. Po lewej stronie Hugo Larsson, po prawej Gyökeres i w ataku Aleksander Isak. Teraz skład Amerykanów. Oni dzisiaj grają diamentem. A skład Amerykanów wygląda tak, następująco. Na bramce Stephen, w obronie Robinson, po lewej stronie Musah, po prawej Adams i w ataku Sargent. To jest, proszę Państwa, duży skład Amerykanów, którzy wystąpią dzisiaj w białych strojach, a Szwecja w strojach żółto-niebieskich. Zapraszam na ten mecz. Jesteśmy już w Perth, a mam na chwilkę hymny obu państw.
Przed nami hymn Szwecji.
All right, here we go, people. It's your boy
Hymn rozśpiewane jak tego się, jak się da. Szwecja, USA, mecz naszej grupy istotny, ale ten mecz ma swoją historię. Ten mecz też ma swoją historię. Ten mecz będzie na pewno dość dużo pamiętany w tych krajach, szczególnie w Szwecji. Dla nich to jest historyczny mecz. Oni nigdy nie grali w fazie pucharowej. Też samo jak my. A tymczasem Amerykanie chcieli strzelić tą bramkę jako pierwsi. Nie ma tej bramki. Robin Olsen teraz to broni. Jak teraz odpowiedzą teraz Szwedzi na tę akcję Amerykanów. Jest Robinson, Gyökeres! Teraz jeszcze Iszczak, szansa teraz dla Szwecji. Ma tam wybór tej akcji, wycofuje jak do Robina Olsena. Teraz dopingują Szwedzi, oni są tutaj bramki, oni teraz są tutaj bramki. Szwedzi, oni w Sztokholmie, w Malmo, w tych różnych szwedzkich miastach, oni ten mecz oglądają.
Przeżywają też to dla nich ważny mecz. O, i nie ma bramki dla Amerykanów! Oczywiście w Ameryce nie ma takiej pasji na piłkę nożną, ale też to dla nich ważny mecz. I też go oglądają. Szczególnie fanatycy piłki nożnej w Ameryce też go oglądają i chcieliby awansu Amerykanów do fazy pucharowej. Szwedzi na to czekali długo, oni grali w ćwierćfinale Euro w ubiegłym roku, ale na mundialu jeszcze nigdy nie wyszli z grupy. Gol! Amerykanie prowadzą! 1-0 dla USA! Robin Olsen niepocieszony, Szwecja skonsternowana, Tyler Adams uszczęśliwia Amerykanów! I to Amerykanie są bliżej awansu do 1/8 finału. Szwedzi muszą się raz wziąć w garść. Mają na to dużo czasu, ale muszą tę bramkę strzelić. Teraz broni to Stephen. Już kontrują Amerykanie. Tam był Tyler Adams. Strzał! O, Robin Olsen tego nie wybronił. Ale szczęście ma teraz Szwecja. Kontra Szwecji. Gyökeres. Isak, nie ma bramki. Jest pressing Ishaka, ale nieskuteczny odbiór. Już kontrują Amerykanie, już mają szansę na 2-0. Broni teraz to Robin Olsen. Zagrali kapitalny mecz Chile, ale tam czegoś zabrakło. Mogli ten mecz wygrać Szwedzi, ale czegoś tu tam zabrakło. Zabrakło koncentracji i dobrej gry w obronie w tym meczu z Chile. W tej końcówce uwaga, ale teraz chcemy ten poprawić tą jakaś w obronie i też być skutecznym w ataku. Tak samo jak w tym meczu z Chile, ależ teraz szczęście łapie, teraz to Robin Olsen. Teraz Szwedzi gubią tą piłkę, oni nie mogą tam tracić piłki Szwedzi, jak chcą awansować. Kopnięty został Olsen, heroiczna interwencja, wyszedł za te pole karne, nie ma mowy tutaj o zagraniu ręki poza polem karnym i jeszcze Szwedzi, strzał, jeszcze, no nie, no tutaj leżał, ale kontrują Amerykanie, Olsen. Olsen to łapie, jeszcze Amerykanie i to jest słupek. Ratuje teraz Szwecję i Szwecja znowu ma szansę i Gyökeres. Uspokaja teraz grę Stephen. Chce, by Amerykanie tutaj zagrali trochę, tą piłkę poszanowali. Awans jest teraz dla Amerykanów jak na razie, ale wystarczy bramka wyrównująca, już Szwedzi będą mieli ten awans. Uwaga! I Amerykanie na pewno bardziej chyba zależy na zdobywaniu goli w tym meczu. Na pewno. Jest Ishak i mamy koniec pierwszej połowy. Amerykanie bliżej do awansu, co się w meczu Polska-Chile. Tam mamy też wynik remisowy. Jak na razie poza mundialem są biało-czerwoni i Szwedzi. A Amerykanie są na miejscu pierwszym. No ten moment. Z ostatniego na pierwsze miejsce się wybili, ale jeszcze druga połowa przed nami.
Wracamy do tego pięknego Perth. Do tej pięknej, na tę piękną halę w Perth. Szwedzi zaczynają tą drugą połowę. Mają jeszcze 3 minuty nadziei na to, żeby strzelić bramkę wyrównującą. To jest niby dużo czasu. Gdyby Amerykanie ten przegrywali 1-0, to byłoby mało czasu, ale Szwedzi mogą to zdobyć tą jedną bramkę i już mieć ten awans jak na razie. I gol! I Hugo Larsson! Ależ pierwszej piłki przymierzył po ziemi i nie pokonał teraz Kivena na piękny strzał Hugo Larssona. 1-1, Szwecja tak na razie ma miejsce drugie. Nie mówię, co się dzieje w meczu drugim. Sami musicie spojrzeć na mecz Polska-Chile. Uwaga! Jest interwencja Olsena, ależ teraz będą emocje. 2 minuty będą naprawdę emocjonujące, ale się teraz przedostał Gyökeres. Piłkę stracił, ależ tutaj naprawdę się przedzierają teraz Amerykanie. Atak pozycyjny Amerykanów. Jak to wykorzystają? No zobaczymy, naprawdę tutaj emocje będą bardzo duże. Uwaga, strzał! Olsen to łapie! I nie ma tutaj bramki. Nie ma też faulu, nie ma mowy o rzucie karnym na Amerykanów. Ależ teraz sam jednak tam był. A bardzo dobrze Adams. To wyłuskał i wybronił tą akcję. Teraz Amerykanie czy zdobędą bramkę na wagę prowadzenia w tej grupie. Uwaga, teraz szansa.
No i teraz Szwedzi, oni teraz będą grali na czas, bo oni mają teraz korzystny wynik w kontekście awansu. Amerykanie teraz są pod kreską, teraz Amerykanie muszą gonić wynik. Teraz muszą Amerykanie to muszą zdobyć bramkę, jeśli chcą awansować. Szwedzi mają teraz dobry wynik, ale nie daje im to pierwszego miejsca. Jeśli na pewno Szwedzi by chcieli się pokusić o pierwsze miejsce i trochę zaryzykować, żeby strzelić tą bramkę zwycięską, dającą może pierwsze miejsce. Uwaga! I gol! 2-1, a więc Szwecja wychodzi na ten moment na pierwsze miejsce w grupie. Hugo Larsson, on jest bohaterem Szwecji! Ten młodziutki Hugo Larsson po raz drugi w tym meczu. Ten rudy Hugo Larsson kapitalnie po raz drugi, po ziemi, pięknie, ale teraz Amerykanie to wyrównają, nie ma bramki. Ja się szybko odpowiedzieć Amerykanie, ale Szwecja już rusza z kontratakiem. Hugo Larsson. Amerykanie absolutnie nie chcą pozwolić na trzecią bramkę i chcą czekać i potem iść do kontrataku. Amerykanie, oni czekają na ten dobry teraz moment, żeby skontrować. Ale muszą strzelić dwie bramki, żeby tutaj mieć dobry wynik, korzystny wynik. No to jest bardzo mało czasu dla Amerykanów. Szwecja o krok od awansu. Teraz uwaga, teraz co zrobią Amerykanie, uwaga, czy będzie wyrównanie? Adams, strzał. Będzie dobitka Robinson. Aj, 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 kontrują teraz Szwedzi. Ishak, ma tam Larssona. Ishak! Stephen, ale to jest i tak, i tak chyba. Awans Szwecji do 1/8 finału Mistrzostw Świata. Szwecja awansuje, Amerykanie odpadają, walczyli, strzelili bramkę na 1-0, ale potem Szwecja gdzieś tam goniła i doprowadziła do stanu takiego, że ten mecz wygrała, a muszą odpaść. To szkoda, walka Amerykanów była naprawdę zaciekła, ładna, 21 strzałów, bardzo ładny mecz Amerykanów, ale niestety te pechowe dwie bramki po ziemi Larssona dla nich niestety, bo oni odpadają, Amerykanie, skończyło się to ich odpadnięciem. Co się dzieje w meczu Polska-Chile? To się tylko dowiecie na koniec tamtego meczu, bo tamten mecz jeszcze trwa. Polska-Chile. Szwecja melduje się w 1/8 finału. Zobaczymy jeszcze na jakim miejscu. Amerykanie ten mecz przegrywają 2-1. A Szwecja też miała, ale Amerykanie mieli więcej strzałów. Olsen bohaterem absolutnie też. 8,2 ocena, naprawdę kapitalny mecz. Robina Olsena, drugi mecz na... Nie, no stracili jedną bramkę Szwedzi, więc jedną bramkę stracił Robin Olsen, ale dobry mecz Olsena, bardzo dobry mecz Olsena. Tak, XP 10,4 po stronie Amerykanów, 8,8 po stronie Szwecji, naprawdę dobry mecz, tak się żegnam Amerykanie z taką klasą, taką walką. Jak przegrać to po takiej ładnej walce, jak którą mam Amerykanie, naprawdę.
Szwecja realizuje się dalej też i Hugo Larsson może być bohaterem narodowym, na pewno będzie a jak przejdzie do Szwecji, będzie tam na pewno witany olbrzymimi brawami, jak niezależnie jak gdzie Szwecja zajdzie, czy będzie mistrzem świata, czy będzie miała medal, czy odpadnie zaraz po wyjściu z grupy, czy a będzie oklaskiwany na pewno Hugo Larsson i Robin Olsen jako bohaterowie tego sukcesu, jakim jest awans do 1/8 finału. A my się, proszę Państwa, żegnamy. Do usłyszenia i cześć. Ja się żegnam. Do usłyszenia, cześć. Do usłyszenia.